Ta. Eee, czy ty widzisz, co nam dodałem?
Oni nie lecą. <gasps> No żeż, kurczę, ale ta pompa i tak jest dobra. Jest dobra ta pompa.
Ja w ogóle nie, ja nie strzelam.
Mm. Mam Tommy Guna!
Tommy Guna?
Tak!
Ja też, Tommy Guna.
Ja mam niebieskiego.
Ja też.
Aha. Typek.
Mam tylko dziewięćdziesiąt sześć. I mam, mam, mam osiemdziesiąt pięć do minigana.
A ja mam, a ja mam sto dwa.
Znaczy do... Ej, no to daj z kilka.
Ale ty mam mniej więcej tyle samo.
Dobra, jak będziesz miał z... Dobra, poczekaj. Zaraz przyjdę do ciebie.
Nie, bo tu się bijemy.
Ale tutaj jest skrzynia ta legendarna. Ultra legendarna.
Ona nie jest ultra legendarna.
Proszę.
Lecimy, Wowo. Wygramy to co i to. Musimy się rozgrzać.
Spadam. Adam, spadam. Kurczę, nie wyjdę. A nie można.
Cho- chodź, Wowo. Czemu nie wyjdziesz? Chodź do strefy.
Ale właśnie jestem w wodzie. O, wyszłem. Dobra. Idę, biegnę, bo życie trudne.
Baka. Nie umiesz wyjść z wody.
Bo mi ciężko jest właśnie.
Nie. Ciężko ci wyjść z wody.
A ty?
Strefa!
To cię tak z... Ja zjadła, je, je cię strefa. O, Boże.
<gasps> Juice WRLD! Proszę! Juice WRLD! Ratuj, ratuj Juice WRLD. Ratuj Juice WRLD. Juice WRLD, dasz radę.
Chodź, Krzysiek, mam jeszcze jedną płotę dla ciebie.
Lecę! Poczekaj, zara.
Mam dla ciebie dobre bronie.
Ale ja mam dobrze, on mnie tylko wstałem.
A.
Dobra, dubeltuwa. Gdzie ten ty?
Dubeltuwa masz?
O, kurczę, pomóż!
Spokojnie.
Pomóżcie!
No jestem, jestem, stój.
Możemy tylko patrzeć, jak zginiemy.
No typy, co oni robią, no? Ale te typy, co z nami są, oni są głupi.
No w ogóle nas nie, nie w ogóle ani razu nie lepiej.
Ej, oni mają nasze karty. Oni mają, mają nasze karty.
Ej, to fajnie.
Oni mają nasze karty, elo. O cholera, mam takie bronie.
O Jezu.
No nie. Dobra.
No. Dawaj, dawaj, tam, tam, tam. Zabijaj.
Let's go, let's go! Dobra broń.
Eee, jaka dobra.
Ale minigun byłby lepszy.
Ej, jestem Wowo_Demolka, jestem fioletowy, mam. A zaznaczam na żółto.
A ja jestem fioletowy i zaznaczam na fioletowo.
Masz minigana?
Nie mam Tommy Guna.
Ja mam... Ja... No sobie.
Je jeszcze to.
Ja mam to, to...
Lecę. Dobra, stay low, Ej, w sumie nie też. Lecimy, widzowie, pierdzimy. Nie, żartuję, widzowie, nie pierdzimy. Kurde, zapomniałem, że nie można budować, widzowie.
To.
Lecimy to i wygramy. Prawda?
Co?
Wygramy.
To raczej.
Fajnie by było, fajnie by było. E. Gorzej jakbyśmy mieli drugie. Tam, tam są.
Gdzie? A tam?
Oni serio tam są. Ja chcę! Wojt, ja! Ja, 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 ja. To jest moja ulubiona broń. To jest moja ulubiona broń. Wygraliśmy, jeśli mam tą broń.
Dobra.
Let's... Ej, gdzie to są te typy? Mega City... Bli...
O Jezu, niechcący strzeliłem.
Ale tam jest typ. Nie mam leczenia! Lecz szybko!
Mam tu sto trzydzieści Jack-Jacka. Proszę.
Spoko, już się leczę. Leci!
No. Mamy Krzysiek sto trzy. A, bo KeKrwawy.
Spokojnie.
No to.
Strefa jest tak mała. Strefa się nie mieści! Let's go! Nie.
A Krzysiek, a ty nagrywasz to?
No pewnie. Ale mam trzy legendarne skrzynie i jedną ultra legendarną.
Jak to tyle legendarny?
Mm-mm. No nie no, ale mam tą, co na dachu jest i dwie takie me legendarne. No! Lecimy to i... Chodź ze mną, idziemy na zlot, okej?
A gdzie jest? A tam.
O, już wylądował.
Aha.
Dobra, legendarna broń.
Już widziałem.
Lecimy. Spokojnie, to i wygramy to.
Aha.
Oh no, ktoś ginie, chodźmy do nich.
Gdzie ty?
Masz na minimapie, chodźmy do nich. Ci, co zginą. Chodź. O. Lecimy. Tam są gdzieś... A nie, co ja robię? Tam są gdzieś typy. O! Mam problemy.
Ja...
Problemy.
Już czterech zabiłem.
Problemy. O nie, zabili ko- naszego typa.
A ja też tak śmierdzę.
Będzie ciężko to i to. Będzie ciężko. Jeden wypluł koronkę! Ja wypluł koronkę! <laughs>